Ile zapłaciłam za leczenie mojego konia w klinice? Co dalej? Jaka jest diagnoza? Jakie są dalsze kroki? I czy kiedykolwiek wrócimy do jazdy konnej? Cześć moi drodzy, tutaj Marta Kamijami i miałam ten film nagrywać na dworzu, natomiast niestety pogoda jest jaka jest, będzie to film czysto pogadankowy, więc łapcie za herbatę, kawę czy coś do jedzenia, bo nie będzie tutaj wielkich przebitek i zwrotów akcji. Będzie to film, na który większość z Was czekało, czyli tak naprawdę co wyszło po powrocie z kliniki, jaka jest diagnostyka, co dalej, ile za to wszystko zapłaciłam. Natomiast będzie bardzo ważny wstęp, zanim do tych szczegółów i do tego mięsa. Po pierwsze, takich typów filmów, jeżeli chodzi o całościowe przedstawienie Wam historii, że coś się dzieje, że jedziemy do kliniki, co zdiagnozowano, nie ma. I przypuszczam, że nie będzie. Czemu? Bo ludzie nie są na pewno tak aktywni jak osoby, twórcy internetowi czy influencerzy z dzieleniem się takimi historiami. Moim zdaniem cały czas wydaje mi się, że kwestie zwyrodnieniowe, czy jeżeli chodzi o nawet takie rutynowe badania kliniczne koni sportowych, cały czas wydaje mi się, że jest to temat tabu. Ludzie o tym nie chcą mówić z wielu przyczyn. Na przykład zajmują się zawodowo handlem koni, a wiadomo, że upublicznienie takich historii niekoniecznie jest czymś złym, ale ludzie chcą sprzedawać po prostu konie zdrowe, bez żadnych takich typów historii, bez zwyrodnień, z najlepszymi tifami, z najlepszymi zdjęciami RTG, więc po prostu o tym w środowisku się nie mówi. Oprócz oczywiście osób, które nawet nie zajmują się sprzedażą koni, ale przyszłościowo będą chcieli tego konia sprzedać. Wiadomo, że w internecie nic nie ginie, więc myślę, że jest kilka osób na palcach jednej ręki mogę policzyć, które tak naprawdę przedstawiały całość historii związanych z ich końmi. Na pewno są to konie, które nigdy nie będą sprzedane. Belina raczej będzie takim koniem i będę robić wszystko, co z moich sił, żeby nie mieć nigdy takiej sytuacji w życiu, że będę zmuszona finansowo ją sprzedać. Więc też, wiecie, nie mam nic do stracenia. Chcę podzielić się właśnie tą historią i ku przestrodze, ale w kontekście takiej odpowiedzialności, która ciąży na właścicielach, opiekunach koni. Wiem, że bardzo dużo młodych osób mnie ogląda na YouTubie, więc również jest to edukacja dla Was, że to nie tylko piękne czapraczki, wspaniałe chwile, wygrywanie zawodów, tylko jest to też takie obciążenie finansowe. Szybkie przypomnienie, jeżeli jesteś ze mną od tego filmu, odsyłam Cię do takiego całościowego filmu, który mówi, dlaczego zdecydowałam się na wyjazd do kliniki. Pamiętaj, że również zaobserwuj, zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi innymi filmikami, a oczywiście daily, które prowadzę na bieżąco na moim Instagramie, czy też na TikToku. Jeżeli chcesz być zupełnie w najświeższych newsach, to zapraszam również na Instagram. Jeżeli chodzi o krótkie intro, w klinice została wykonana scintygrafia, czyli badanie diagnostyczne, które polega na wprowadzeniu izotopu do krwiobiegu konia, który też ten izotop odkłada się w miejscach takich zapalnych, gdzie coś się dzieje i wtedy wyświeca się taki charakterystyczny kolor i w badaniu diagnostycznym właśnie przez takie zdjęcia 3D obrazu całego konia jesteśmy w stanie zobaczyć, że coś się dzieje. No i u Beliny faktycznie wyświeciły się takie trzy główne miejsca. Była to podstawa szyi, okolice grzbietu i okolice właśnie takie dziwne, bo staw skokowy i piszczel, kość piszczelowa, w ogóle dosyć takie nietypowe. Pamiętajcie też, że w mojej opowieści ja nie jestem weterynarzem, to nie jest żadna porada, dzielę się po prostu moją historią i też przypominam, podkreślam, że każdy przypadek, każdy koń są to kwestie indywidualne doboru leczenia, rehabilitacji czy metod diagnostycznych, więc co za chwilę dowiecie się oprócz tych rzeczy, które wyszły na scintygrafii, badań dodatkowych i całej rehabilitacji, to nie znaczy, że nawet jeżeli mieliście jeden do jednego taki sam przypadek, to taki dobór leczenia będzie dla Was prawidłowy, więc też to pamiętajcie o tym. I później, tak jak opowiadałam w pierwszym filmie, dlaczego w ogóle zdecydowałam się jechać do kliniki, izotop musi zejść tak naprawdę z ciała, z krwioobiegu 72 godziny po wykonaniu badania diagnostycznego, więc wtedy nie można było wykonać jakichś innych dodatkowych badań. Doktor przewoźny, bo właśnie do kliniki, do Poznania, do Buku zawiozłam Belinę, powiedział, że należy wykonać dodatkowe badania RTG, czyli zdjęć rentgenowskich oraz USG. I po upływie tych 72 godzin, kiedy ten izotop został wysikany, Belina już, że tak powiem, nie promieniowała, zostały wykonane dodatkowe te badania, żeby móc tak naprawdę mieć cały obraz holistyczny tego konia oraz najważniejszej rzeczy postawienia jasnej diagnozy, bądź prawidłowej, to jest lepsze słowo, no i doboru też rzeczy, które będą w stanie przy całej rehabilitacji mi pomóc, żeby wrócić do pełnej sprawności. I tu również taka ciekawostka dla Was. Przy wyrostkach kolczystych i w ogóle przy całym grzbiecie konia, szczególnie w tej tylnej części, czyli krzyżowo-biodrowej, Tam dostęp jest utrudniony przez to, że wiecie, koń ma ogromną pupę, <laughs> jest w ogóle ogromny i przy takim badaniu standardowym USG wyrostków widzimy tylko i wyłącznie 25% od góry ich, więc jeżeli chcemy zlokalizować jakikolwiek stan zapalny, to tak naprawdę mamy trochę tu związane ręce, bo w przypadku, kiedy 25% wyrostku przy badaniu USG jest widoczne, ale nie widzimy, co się dzieje pod spodem, to jeżeli coś tutaj się zaświeci w tych 25%, znaczy zaświeci, wyjdzie na badanie USG, to wiemy, że może coś tam się dziać pod spodem, ale sytuacja gorsza jest w przypadku, kiedy tu się nic nie zaświeci, ale gdzieś coś się dzieje, a my do końca nie wiemy co. Jestem też ciekawa, czy jest jakikolwiek w Europie. Podobno nie, ale nie mam zweryfikowanej tej wiadomości. Taki ogromny rezonans magnetyczny, gdzie można wsadzić dupę konia, <laughs> pupę konia i wykonać. Natomiast do sedna, jeżeli chodzi o dodatkowo podany kwas hialuronowy oraz osmos.
Belinę.
A czym jest osmos? Jest to lek weterynaryjny, zawiera Jest to lek weterynaryjny, który zawiera kwas klodronowy, który hamuje resorpcję kości. Co to znaczy? <laughs> Już Wam tłumaczę na język ludzki. Osmos hamuje metabolizm kości i w skrócie bardzo dziękuję również za przetłumaczenie i redakcję doktor weterynarz Marcie Zmiertce. I to wygląda w ten sposób, że mamy w kościach dwa rodzaje komórek. Pierwsze są to osteoblasty, które je budują. Drugi są to osteoklastry, które je niszczą. No i osmos właśnie działa na ten drugi rodzaj komórek, czyli właśnie hamuje niszczenie tych kości. Nie ma również takich badań potwierdzonych, ale według doświadczenia innych też weterynarzy zagranicznych głównie działa na trzeszczki, grzbiet i staw skokowy, więc głównie tak jakby było to podane dla wyświecenia tego trzeciego elementu, który wyszedł na scintygrafii. Belina wróciła tak naprawdę do Gdańska, minęłyśmy się, bo ja w środę przyjechałam do Poznania na Kawaliadę Poznań, również vlogi są już na kanale, więc serdecznie zachęcam Cię do obejrzenia. A w tym czasie, kiedy właśnie ja rozstawiałam stoisko Torpol, to Belina pakowała się i wracała do Gdańska.
Za całość leczenia w klinice, jeżeli chodzi o scyntygrafię oraz wszystkie dodatkowe badania, które miała, między innymi podanie leków, osmosu, kwasu, wykonanie dodatkowych RTG-ów, czyli zdjęć rentgenowskich, USG, pracy weterynarza zapłaciłam 8300 zł netto, czyli bez żadnych podatków dodatkowych.
które należy doliczyć i za transporty zapłaciłam 2200, już tutaj mówię z odbiorem oraz przywozem konia, więc niestety jest to ogromna kwota, ale taki jest świat rzeczywisty, jeżeli chodzi o konie, leczenie i klinikę.
Co dalej, moi drodzy? I może też nie wspomniałam o tym na samym początku, ale też ten film nagrywam, żebyście Wy, żebyś Ty, żebyś miała, miał odpowiedź w jednym miejscu na to pytanie, bo dla wszystkich, głównie moich znajomych, to są przeprosiny dla Was, bo dostaję ogrom pytań i oczywiście, że będą te pytania, bo dzielę się tą historią, bo jestem osobą publiczną w jakimś tam stopniu, jeżeli chodzi o świat jeździecki, ale ja nie jestem w stanie odpowiadać ludziom z bliższego, dalszego otoczenia na żywo, w stajni, przez internet, na YouTubie, na Instagramie, na innych social mediach czy na innych komunikatorach, dlatego po prostu nagrywam ten jeden materiał i odsyłam wszystkie te osoby, żebyście wiedzieli, na czym stoimy i gdzie jestem tak naprawdę, bo jestem tylko człowiekiem i sama nie jestem w stanie wyrobić się wśród tej mojej doby z moimi rzeczami, a niestety jeżeli miałabym każdorazowo indywidualnie odpowiadać Wam wszystkim na te wiadomości, to nie robiłabym nic innego przez całą dobę, tylko pisała bądź wysyłała głosówki. W każdym bądź razie przechodzimy do tej równie ważnej części tego filmu, czyli co dalej, jak będzie wyglądała rehabilitacja, która w zasadzie już trwa, i czy będziemy mieli szansę na powrót do pełnej sprawności. Jeżeli chodzi o rehabilitację, to przez 21 dni, czyli 3 tygodnie od momentu, kiedy Belina przyjechała z kliniki, mamy wytyczne, aby oprócz tego, że nie może odwalać, czyli brykać, <laughs> spinać się, jak najwięcej stępowała i ma być to taki stęp swobodny, idealnie jakbyśmy mieli karuzelę, ale niestety nie mamy. Jak najwięcej rozgrzewki i stępa. Może to być w ręku, również mogę na nią wsiadać w stępie nawet do godziny, 45 minut do godziny aktywnego stępa. To jest bardzo ważne i w ogóle nie tylko jeżeli chodzi o proces rehabilitacji, ale ogólnie rozgrzewki i przygotowania do jakiegokolwiek wysiłku konia, który również jest sportowcem. Nawet jeżeli jesteście amatorami, ale trenujecie, czy skaczecie, czy jeździcie ujeżdżenie bądź inną dyscyplinę, rozgrzewka zawsze jest najważniejsza, żeby dogrzać wszystkie te mięśnie, rozbudzić metabolizm kości. Zobaczcie, że wszyscy sportowcy nawet przed biegiem 5-10 kilometrowym robią rozgrzewkę. Na siłowni również przed wyciskaniem ogromnych ciężarów dogrzewacie się, robicie rozgrzewkę, więc ta rozgrzewka jest bardzo, bardzo istotna.
I przez te 21 dni również możemy się lonżować kłusem i galopem. Oczywiście również jestem w kontakcie z kliniką i z doktorem prowadzącym, więc mam nadzieję, że też jak będę miała jakiekolwiek dalsze informacje bądź aktualizacje, to oczywiście będę się z Wami dzielić, także zapraszam tutaj. Po upływie tego czasu i dokładnie chyba w święta będzie mijać 3 tygodnie, będę mogła wdrażać ją do pracy ujeżdżeniowej. Jeszcze tak jakby nie mówimy nic o skokach, o drążkach, do pracy dresażowej i mamy tutaj też wytyczne szczegółowe odnośnie samej rozgrzewki. Cały czas kontynuujemy ten bardzo długi czas stępowania, dogrzewania. I uwaga, tu zaczynamy pracę od galopu swobodnego w jedną, w drugą stronę w półsiadzie na luźnej wodzy. I dopiero wówczas po takiej rozgrzewce będziemy mogli przechodzić do dalszych elementów, czyli pracy w kłusie, w pracy dresażowej pod tytułem ustępowania łopatki bądź inne rzeczy, które umiemy. I po całych kolejnych tygodniach, 3, 4, czyli łącznie 6-7 tygodni po powrocie z kliniki, będziemy mogli zaczynać pracę ewentualną na drążkach, skokach, wyskokach i finalnie skokach, jeżeli wszystko będzie dobrze, bo jeszcze przed tą pracą skokową, tak to nazwijmy, będziemy mieć kontrolę, czy wszystko idzie ok, bądź czy mamy zielone światło dalej. Oczywiście mówię to w takim idealnym świecie, który mam nadzieję, że będzie się pokrywać z tym światem rzeczywistym. Czyli przypuszczam, że po powrocie z ostatniej kawaliady Kraków, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to będziemy wracać znów do takiej pełnej sprawności. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o całokształt Beliny, całokształt tego filmu. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na nurtujące pytania. Finalnie można podsumować, że tak naprawdę nic wielkiego się nie zadziało, bo nie są to rzeczy, które wykluczałyby mnie ze sportu, tego jaki jeżdżę, czyli takiego amatorskiego, z jazdy konnej. Mogło być oczywiście wiele gorszych przypadków, jak międzykostny, który jest taką niestety upierdliwą, nawracającą kontuzją i bardzo długi okres rehabilitacji potrzebujemy na przykład do międzykostnego. Jestem też ciekawa, jak w ogóle odbieracie taki content, można powiedzieć, weterynaryjny, bo na mojej liście na pewno marzeń takich do zrealizowania jest właśnie taki content treści z kliniki, z weterynarzami, jak wygląda na przykład badanie kupno-sprzedaż, co to jest badanie TIF, jak wykonuje się na przykład zdjęcia rentgenowskie, po co się wykonuje, tego typu rzeczy. Więc jeżeli chcecie również więcej takiego contentu, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, bo robię te filmiki dla Ciebie, dla Was, więc jeżeli taki content, taka treść będzie Cię interesować, to zostaw komentarz. Jeżeli też masz jakieś pytania co do tego filmu, które w jakimś tam sposób nie zostały rozwiane, napisz je w komentarzu.
Trzymajcie za nas kciuki na dobrą drogę, prostą drogę i będziemy realizować wszystkie nasze cele w 2025 roku. Tym samym już koniec mojej pogadanki. Pamiętajcie, że w grudniu wszystkie takie odcinki specjalne, grudniowe, vlogmasowe są dla Was, więc obejrzyjcie je. Mam nadzieję, że z przyjemnością. Jeszcze raz trzymajcie kciuki, do zobaczenia w kolejnym filmie. A jeżeli oglądasz ten film do samego końca, napisz w komentarzu weterynaria, a ja będę wiedzieć, że taki film Ci się podobał i chcesz więcej treści o kontencie edukacyjnym, weterynaryjnym.